Cześć, jestem Aśka, to już chyba raczej wiecie, skoro obserwujecie mój kanał. E, wpadliśmy na taki pomysł, że nagramy sobie taki mały makijażowy challenge i właśnie zaprosiłam do tego odcinka e, Dominikę.
Cześć.
No i, i co? Co będziemy robić? Zamienimy się kosmetyczkami. Dla mnie to będzie duże wyzwanie, chociaż w sumie większe wydaje mi się będzie dla Dominiki, bo ja się nie maluję i życzę ci powodzenia. <laughs>
No zobaczymy, co masz tam w kosmetyczce, jestem ciekawa.
No, więc no, zaczynamy.
Dobra, to ja tutaj pokażę, co ja mam, e, więc tak, tutaj jest pierwsza paletka, tutaj druga, z różnymi kolorami. Trzecia taka bardziej kolorowa. E, tutaj mam produkty do twarzy.
Okej. I ty tak na co dzień tego używasz?
Tak. <laughs> I tutaj mam produkty do oczu.
Nice.
Tak, to w sumie wystarczy.
Okej, dobra. To teraz czas na moją, proszę bardzo.
Dobra. Zobaczymy, co masz w środku.
Na pewno jest tego mniej niż u ciebie. I no, życzę ci powodzenia.
Ja tobie też. To dzisiaj będziemy robić makijaż e, wieczorowy.
A ile czasu zajmuje ci zrobienie y, makijażu wieczorowego?
E, ogólnie makijaż zajmuje mi zawsze godzinę, półtorej.
Okej. To moja propozycja jest taka, y, żeby zrobić to w takim czasie, w jakim ja się maluję, czyli piętnaście minut.
Dobra. <laughs> Chociaż nie wiem, jak to zrobię, ale może się uda.
Dobra. Mamy tutaj stoper, piętnaście minut. Tutaj asystentka nalicza, znaczy nalicza, pilnuje, dobra. Mamy piętnaście minut, to zaczynamy. Dobra, yy... Dobra.
Dobra, podkład. Już znalazłam. Mam nadzieję, że nie za dużo kosmetyków tobie zużyję. Bo zawsze taką szpachlę nakładam.
Ja nie wiem, od czego zacząć. Yy, dobra.
Kolor nawet, nawet spoko. Trochę może zająć.
No w sumie mamy podobne karnacje, więc... Boże, ja nie, ja nie znam. Nie, poczekaj, najpierw... Jezu. Yy, czekaj.
Tylko że na pewno mniejsze krycie ma niż ja jak używam.
Tu mówię, że do twarzy.
Tak.
Dobra. O Boże, jakieś dwa.
Tak, bo ja mieszam przeważnie.
Yy, dobra, wezmę ten jaśniejszy. Tak, i to, co ja dzisiaj robię, też tak normalnie na imprezę ten. W sensie, że serio zajmuje mi to piętnaście minut. Dłużej mi w ogóle zajmuje ułożenie włosów.
Bo mam ich dużo i to jest czasami naprawdę męczące, ale... O matko, żeby mi się grzywka nie odkształciła od tej opaski. Dobra, tap, tap, tap.
Nie, ten podkład jest nawet spoko, tylko że właśnie ja zawsze z takim większym kryciem używam.
Ja sobie dowalam na to korektor jeszcze jakby coś, więc... W sensie, ej, ten w sumie jest git. Nie znam się na tym, ale wygląda okej. No i że będę za blada. Trudno. I tak tam po północy to <laughs> mało co widać tego makijażu. A będziesz sobie doczepiać rzęsy?
Hmm.
Będziesz sobie doczepiać rzęsy, czy tylko tuszem?
Eee, no jak tam w kosmetyczce masz rzęsy, to wszczepię, ale pewnie nie masz. <laughs> Ale u mnie jest jak coś, więc daję ci zadanie dokleić.
Boże, ja byłam... Ja byłam tak zestresowana, mówię, Boże, jak ona mi zajrzy do tej kosmetyczki, to po prostu masakra.
Ej, a ty wrzuciłaś jakiś tusz do rzęs?
Masakra. Tak, wrzucałam. Znaczy ja ogólnie, jak maluję się na co, na co dzień, jak mi się już zachce, to maluję sobie tylko dolne rzęsy. Wróć, w ogóle nie maluję. Na imprezę jak sobie idę czy coś, to tak dolne rzęsy lekko po prostu tuszem, a tak to jakby mam zrobione, doczepione sztuczne i po prostu wstaję rano, już jestem umalowana.
Czekaj, co to ma być?
Dwie minuty. A, trzy, trzy,
Ja to nakładam e, przeważnie dziesięć minut podkład.
Trzy minuty już minęły.
trzy minuty minęły. Czyli macie jeszcze dwanaście minut.
No to ja już...
Już koniec.
Tak wygląda mój makijaż na co dzień.
O, ten korektor jest spoko. Jak używam też w domu. Ja to wydałam tam i mam dosyć.
Dobra. Tak mówię, Boże, mam taki bieda kosmetyczki, kurde, najtańszy z Rossmanna, bo mi szkoda hajsu, bo i tak, <laughs> i tak tego nie używam. Yy, to gdzieś widziałam, ale nie wiem, jak tego się używa.
To jest bronzer.
Poczekaj. Hmm. Boże, ja nie wiem. Jak mam za dużo, to ja nie wiem, co mam ten. Czekaj, dobra, wyjmę sobie wszystko. To zgaduję jest do brwi? Tak, dobra, jest napisane, dobra. I te, Boże, aż mi się ręce trzęsą. Dobra, tutaj. O Jezu, strasznie ten mocne te krycie ma ten...
Ten podkład czy ten korektor?
Mhm, no, w ogóle tak patrzę, wow!
No, ten podkład jest bardzo mocny, no.
Bo ja to zawsze zazwyczaj jak sobie nakładam, to tak, że tego prawie w ogóle nie widać. Dobra, to tak, to już mogę schować, to już mogę schować.
Dobra, też tak. E, widzę, że bronzera pewnie nie masz e, na mokro. Do konturowania.
Nie!
Dobra.
Improwizuj!
Wezmę sobie rozświetlacz.
To jest do czego? A, to jest puder, dobra. Eee... Boże, mi chyba więcej czasu zajmie przeglądanie tego, co ja mogę z tego zrobić, niż faktycznie malowanie. Dobra, yy... tego chyba nawet nie, nie użyję, bo ja zawsze psuję, jak tego używam.
Nie, nie będę ryzykować chyba. Albo... <laughs> Dobra, jolo.
Dawaj.
<laughs> Jak już mam okazję, to spróbuję.
Jak Kim Kardashian.
Mało tego się nakłada.
Dobra, cicho. Ale to mi zaje... Będę... Poczekaj, bo to jeszcze się robi jakoś tak tu. O, tak widziałam, jak laski robiły. Nosa nie muszę być taką chudy nos.
dziesięć minut zostało.
No dobra. I to się robi jakoś tak. O, no! Nie jest tak źle.
Tak, jest dobrze. Wtedy zużyję dużo pudru.
Yy, dobra, teraz znowu się zamotałam. Yy... A to... A, dobra.
Myślisz, do czego to jest?
Właśnie tak patrzę, co to jest? Zie zielone te. Nie, dobra, to, to sobie zrobię tak. Yy, to mogę schować. To w sumie też. Yy, rozświetlacz zostawię na koniec. Yy, muszę znaleźć pędzel do pudru.
Ale delikatny jest ten podkład twój.
O, jeszcze się kończy.
Chyba ci zużyję puder do końca.
Przykręć. Minęło dziesięć minut już? Nie, zostało.
osiem minut dokładnie.
Boże, i ba- bardziej mnie stresuje to, że ja nie wiem w ogóle większości rzeczy, jak to się, w sensie, mm, za dużo tego jest. Ja w ogóle nie mogę mieć za dużo rzeczy do wyboru, bo jak mam za duży wybór, to ja nie potrafię się zdecydować, więc...
No, ciebie akurat mam ułatwione zadanie.
<laughs> Więc właśnie... Yy, nie wiem, zacięłam się.
Biorę, co tu jest.
A, puder miałam nałożyć, dobra. O kurwa. No nie przeklinać. O kurde. Ja nie mam za dużo tego. Czekaj, żeby nie zmarnować. Dobra.
Tak, bo ja sobie zawsze baking robię i go wysypuję.
A, że tutaj do tego, a ja wziąłem...
Tak, no.
No. <laughs> Dobra, trudno. Yy, nie musi być tak super ten. No i oczywiście... Ej, fajny jest ten podkład.
No, ten podkład jest super.
Zrobię sobie zdjęcie potem sobie. Może się czegoś od ciebie nauczę. Yy.
Zacznę robić lekcje. Makijaż.
Tak, jak będziecie chcieli jakiś makijaż czy coś, to zostawimy namiary pod filmikiem i będziecie mogli się do Dominiki odezwać.
Tak, zapraszam.
Co to jest? Też takie mam, tylko małe, ale nie umiem tego... A, dobra.
To jest chyba pomada do ust.
Yy, tego się bo...
Trochę ciemno.
Tego się bo... Dobra tam. Tylko że jak ja zacznę się bawić tymi rzeczami, to ja w ogóle nie, nie zdążę się umalować.
A też tu masz pomadę do brwi.
Tak.
Super.
Ale ona jest chyba taka...
To jakaś ususzona. Czy no?
Bo to chyba ja jak tego używałam, to ja to w wodę w ten...
A.
W sensie tak maczałam pędzelek w wodzie, tak trochę pyk, pyk, pyk i dopiero potem na ten.
Mhm. No tak.
Tylko ja nie wiem, właśnie...
Ale po co?
Ja się boję za dużo używać. W sensie nakładać. Mówię, Boże, takie drogie będę zużywać.
Nie.
<laughs> Czekaj. Y, mm. O, też mam taką. Super ona jest. W ogóle to jest super, a w ogóle strasznie ciężko się to zmywa potem.
Tak, no. No, czasem się nie da to zmyć.
No. Czekaj, to wszystko było do ust. O, to jest ładne, ale nie, dobra.
A ty oczy malujesz?
Ile czasu mamy jeszcze?
Właśnie, a ile mamy czasu? O Boże!
Ile?
Pięć minut.
Pięć minut. Aha, to super.
Dobra. Dobra, yy, bo ja, bo ja zamiast się skupić na malowaniu, to ja oglądam te rzeczy. Nie, dobra, ja zrobię sobie taki normalny, jakbym sobie zrobiła.
Dobra, już zaczynam oczy.
Czyli... Teraz będzie beka. Nie. O Boże, ten jest super. Dobra, nie. Yy.
piętnaście minut to zdecydowanie za mało.
Boże, patrz, jak mi się ręce trzęsą. To jest taki stres. <laughs> Dobra. Dobra. Kurde, dobra, nieważne. Dobra, to tak się robi.
Ale ten materiał ja ci dałam do blendowania.
Nie ten pędzelek. Dobra, trudno, ja sobie...
Bo ja
Boże, to jest stresujące. Kurde, wiedziałam, że tak zrobię. Dobra, trudno. A bo to tym się chyba tak... Top, top, top. O, od razu lepiej. O, to ja całe życie używałam złego pędzelka, dobra? Kurde, dobra, nieważne.
na dole masz do blendowania.
Wezmę tak. Krzywo jest. Dobra, nieważne.
Zostały trzy minuty.
O kurde.
Raczej w sumie to cztery.
Cyk, cyk, cyk. Tu mam chyba więcej. Kurde, nie wiem, którego koloru użyłam. Dobra, walnę tu. O, i normalnie jakbym szła na imprezę, to w tym momencie bym to zmyła i zostawiła te cienie w spokoju.
Co byś zmyła?
No bo tu jak mi się robią takie... No kurde. Nie tym pędzlem zrobiłam. Dobra, nieważne. Dobra, trudno. I zawsze potem robię tak.
Eyelinera żadnego nie masz?
Nie mam. I ogólnie szlak trafia jak... Ale kredkę, ale nie. Nie natemperowaną kredkę.
<laughs> Dobra, wezmę sobie czarnicę. Może zrobię sobie kreskę, ale nie wiem, czy da radę.
Nie no, źle to... Jakoś jedno oko mi... Nie no kurde, ten brązowy to jest masakra. Jak ja to nałożyłam? Tak się blenduje?
Bez pędzla.
Nie wiem, jak się blenduje.
Mówiłam ci, weź tamten pędzel.
No wzięłam!
Ale on jest na dole.
A! Dobra, ten pędzel.
Teraz nie ten. Ten brązowy.
Dobra, cicho.
Następnym razem robimy zamianę pędzli.
O kurde, to powodzenia z tymi moimi pędzlami. Moimi w sumie.
Nie twoim.
O, ten jest... Dobra, dowalę sobie trochę tego tak na środek. Dobra. Jest... <clears throat> No, rzęs rozczesać.
Ile czasu?
Dwie minuty.
Dwie minuty.
Dobra. O matko, jakie mam zmarszczki na czole. Aśka. Dobra, i mi chyba tylko usta zostały i koniec. Nie wiem.
A rozświetlacz?
<gasps> No właśnie. O, ten jest ładniejszy. Poczekaj, to walę tu. Jak zarobię ci bałaganu, to przepraszam.
Spoko. Yy, dobra. Jakaś pomadka tu jest?
Powinna być.
Jest, dobra. Jaka cię...
Tak. Tak, czasami se lubię zaszaleć z kolorami. To zresztą widać. Yy, a poczekaj, bo ja nałożyłam tak bez namysłu to.
Minuta.
Nie no, tą pomadkę to zdecydowanie nie mój kolor. Wyglądam jak, jakbym szła gdzieś, nie wiem, na Halloween. Trochę z tymi oczami jeszcze. Nie obrażając twojej pomadki oczywiście.
Halloween to masz mojej kosmetyki. Dobra.
Jeszcze myślę, co tu jest.
trzydzieści sekund.
Ile?
trzydzieści sekund.
Boże, jak to się otwiera? O, tak. E, nie ten pędzelek.
To jest dobry wino?
Tak. Dobra, i te laski jeszcze tak robią tak tu. I tu.
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy,
I odkładamy.
Dobra.
dwa, jeden.
Odkładamy.
Koniec. Dobra.
Dobra.
O nie, a to... A. Dobra.
Wiecie, teraz aparatem podejdę.
Zdecydowanie te usta nie pasują do tego wszystkiego.
A no.
Uwaga, uwaga, uwaga. Ruszamy.
Poczekaj, włosy sobie tylko tak ułożę. Ten?
Mogę najpierw zobaczyć, jakie pomadki są.
A to nie było jaśniejszej?
Nie, ja mam same takie ciemne.
Tak, jeszcze właśnie jest.
Bo ja nie maluję oczu i usta zawsze sobie tak.
Dobra, uwaga. Number one.
Dobra, number one.
Tidin. Drugi.
Dobra.
Trochę to it's like me.
Dobra, może ocenimy swoje tam makijaże.
Dobra. Pokaż się. Ej, ładnie, ja bym się tak nie...
Ale ciebie też ładnie. Podkład ci pasuje.
Mm.
<laughs>
Na pewno yy, ja nie mogłabym mieć na co dzień tylu tych, bo ja bym chyba więcej czasu spędziła na wybieraniu, który kolor chcę, niż faktycznie na malowaniu się, a no wolę sobie pospać rano zamiast się malować, więc ten. A jak ci się używało moje kosmetyczki?
E, znaczy tak, ja na pewno zmieniłabym pomadkę, bo trochę za ciemna jak dla mnie jeszcze te oczy, to trochę tak <laughs> niezbyt e, pasuje. E, no i trochę podkład dla mnie za lekki.
Za, za, za lekki.
No. Ale tak to nie było źle.
No. No to co? Mamy takie pytanko, znaczy mamy pytanko. Teraz pytanie, y, co wy sądzicie? Y, który makijaż waszym zdaniem wyszedł lepiej albo który wam się bardziej podoba? Y, podkreślę, że jestem totalnym lejkiem i nie umiem totalnie w takie rzeczy. Y, tutaj wielki podziw dla Dominiki, że podołała, dała radę i, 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 i no, i że to tak fajnie wyszło. No nie, mi się podoba. Nie wiem.
Nie no, jest, jest okej.
Jak wrażenia?
Tylko może rzęsy by się przydały przykleić, ale, <laughs> ale jest okej.
Zabrakło trochę czasu, ale...
Tak.
Yy... I co, dasz radę w piętnaście minut? Dasz radę.
No dam.
<laughs>
Jak już muszę, to już dam.
No, więc yy, tak.